Witam Was, moi kochani. Dzisiaj będziemy robić kiszoną kapustę. Kapustę będę robić w słoikach litrowych, ponieważ taki słoik jak się odkręci, to zawsze można go zużyć albo do surówki, albo do kapuśniaku, bądź do bigosu. Na przykład można, zależy ile kto robi, kilka takich słoików można zrobić. I teraz tak, mam tutaj 5 kg startej kapusty i do tego przygotowane mam 75 deko marchwi. Z tym, że marchwi to można dodać mniej, można dodać więcej, ile kto ma. I 10 deko soli. I teraz tak, do tej kapusty wsypujemy marchew i sól, 10 deko soli. I bardzo dokładnie mieszamy, wyciskamy między palcami tak porządnie, żeby kapusta się szkliła. Nie musi być sok wyciśnięty, tylko żeby zmiękła kapusta. Od spodu porządnie, bardzo dokładnie mieszamy. Sól zmiękci nam kapustę i później tą kapustę po wyrobieniu odstawimy na około godzinę. Porządnie od spodu, o tak, żeby to wszystko wymieszać. Marchwi można dać więcej, można dać mniej, zależy jak kto lubi, ile kto ma. Słoj oczywiście nie będziemy dokręcać, tylko będziemy przebijać codziennie. Będzie stała w ciepłym miejscu około 5-6 dni.
Dobrze mieszamy, dokładnie. Dokładnie, żeby się z marchewką wymieszało. I teraz odstawiamy na około godzinę, żeby kapusta nam zmiękła. W słoju każdą warstwę powoli, dokładnie, miejsce przy miejscu. Tak, żeby nie było widać przerw. Ubijamy na taką wysokość, około 2 cm zostawiamy od wierzchu. Już jest kapusta ubita w tym słoju. Wieczko przykładamy bardzo delikatnie, nie zakręcamy, tylko nakładamy. I tak odstawiamy i codziennie będziemy to przebijać. Nasza kapusta już jest ułożona do słoiczków. Teraz w każdym słoiku przebijamy kilka razy. Ze 2-3 cm od góry musi być wolne. I delikatnie nakładamy nakrętki, nie zakręcając całkowicie. I tak w ciepłym miejscu przechowujemy przez kilka dni, codziennie przekuwając tą kapustę. I po 5 dniach wynosimy do piwnicy. 12-14 dni kapusta jest gotowa do użycia. Pozdrawiam Państwa serdecznie, polecam ten przepis, życzę smacznego, proszę o subskrypcję i polubienie mojego kanału. Do usłyszenia, pa pa.